Dno i metr mułu. A filmik? Taki nie za śmieszny, nie za mądry. Kopyracje. XD.
Howdy do, fellow kids.
Ja to kurwa oram. Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com, a to są kopyracje, odcinek drugi, w którym głównie będę kopyragował na kopyrację numer 1, aczkolwiek nie tylko. Ten odcinek został zmontowany przez Kacpra. Tego samego właśnie powiedział mi, że Tomek, ja ci dośmieszę te twoje odcinki montażem. Ja mówię, nie sądzę, ale dobra. No to lecimy. Kto myślał, że na blogu jest bezpieczny od kopyracji, ten się mylił. Tomek, wyłączam po 10 minutach, nie idź tą drogą. Już wolę te twoje moralizowanie niż sztuczne szydzenie z widzów. Sztuczne, bo nigdy twoja reakcja po miesiącu nie będzie taka jak na żywo. Zaraz po fakcie, coś w rodzaju ktoś ci mocno dosrywa, a ty się budzisz na drugi dzień i sobie myślisz, kurwa, mogłem mu tak odpowiedzieć, zajebiste by to było. Zasadniczo koncepcja jest taka, żeby odpowiadać szybko, tak? Żeby to się pojawiło regularnie, może w każdy piątek, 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 imprezy początek. Więc być może będzie się to pojawiało w piątek i w tym momencie muszę jechać regularnie, co tydzień, nie? Ale zobaczymy, czy tak będzie. Nie wiem. Dobry sposób na wyjaśnienie hejterów, tylko że z drugiej strony troszkę szkoda czasu na to, aby wyjaśniać hejterowi, że nie ma racji, a jego komentarz to tylko hejt, nic więcej, zero argumentów, tylko brudny hejt. Martwi się Mariusz. Otóż Mariuszu, nie martw się, dlatego że hejt to ja kasuję. Jeżeli coś zostało, to uznaję, że to nie jest hejt. Może być jakieś dosrywanie, ale nie hejt. I warto go skomentować ku uciesze wszystkich. Geneza owsianki. Mi tam zawsze tempo mowy pana Tomka odpowiadało. Nie za szybkie, nie za wolne. Takie karmi wśród youtuberów. I see what you did here. Tu proboszcz uchwycił kwintesencję kopyracji. To są takie kopyracje. Takie kopyrowe racje. Kopyr zawsze ma rację, kopyr zawsze ma kopyrację. Bingo! Maniek. Dobra seria, Tomku, a swoją drogą Wałbrzych. Dobrze, że w tym bieda szybie nie zostałeś dłużej. Mają wieczny kompleks Wrocławia. <laughs> Nie no, przyznaję, że gdybym... Dawałem sobie rok, czyli przeniosłem się po pół roku. Gdyby mi się nie udało przenieść po roku, zacząłbym kurwa studia od nowa we Wrocławiu. Na bank. Już nawet na Akademii Ekonomicznej. Generalnie spoko, tylko mnie akurat razi twój język. Te polskie przecinki. Pewnie był jakiś filmik, gdzie komentujesz twój sposób wysławiania się, lecz mimo wszystko mnie to razi. Miałem taki film. Nagrałem taki film o tym, o tych wulgaryzmach.
Kurwa, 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 jebuc, kurwa, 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 to jest kurwa drama. I nie puściłem, bo nie do końca byłem pewien. Znaczy, ja podchodzę do wulgaryzmów użytkowo. Znaczy, one dla mnie pełnią w języku polskim funkcję. I póki ktoś nie bluzga kogoś, nie poniża, nie wyszydza, nie obraża, to moim zdaniem jest wszystko spoko. Jeżeli ja mówię, że się wkurwiłem, czy tam coś tam jest popierdolone i tak dalej, to dla mnie to nie jest nic złego. To może być co najwyżej nieeleganckie, to może być niezgodne z savoir-vivre'em, ale nie jest to coś, co bym uważał za moralnie wątpliwe. Ale jednak zauważam u siebie, że jak dużo sobie pozwalam na bluzganie, to jestem też bardziej agresywny, więc generalnie mam wątpliwości, czy wulgaryzmy mi służą. Natomiast wulgaryzmy mają bardzo dużą moc, taką integrującą, taką tworzącą team spirit, taką, że na przykład jak się pierdolniesz w palec i zaklniesz, to cię szybciej przestanie boleć niż jak nie zaklniesz. Są na to badania, naprawdę. Na początku grasz jak drewno. Poza tym Wałbrzych to jest kurwa rak Dolnego Śląska. Tam żrą do tej pory wungiel z bieda szybów. Kurwa, zostawcie ten Wałbrzych, to był tylko przykład. Ale tam na serio na początku tego filmu zadzwonił syn. To znaczy, ja myślałem, że to będzie śmieszne. Takie trochę zapytaj brzeczkę. Efekty suszy w zimę. Jakby jednak spadł śnieg, to by nie było takich filmów. Każdy by wolał iść na sanki zamiast to oglądać. Nawet Kopyr. <laughs> Ten format to trochę jakby Taco Hemingway, który zapełnia stadion, disował jakiegoś łysego JPG, który ma 100 odtworzeń na YouTubie. Jest taki poziom, do którego się nie zniża, bo przynosi to przeciwne skutki od zakładanych. Dzięki, bo można na ten komentarz spojrzeć z dwóch stron, ale rozumiem, że to jestem Taco Hemingway, który zapełnia stadion. Więc generalnie dzięki. Połczyn Full, czyli full jak za dawnych lat, Łukasz M., pseudonim Cezar. Kupiłem, sprawdziłem, paskudne. Kopyr, korwa. Proste pytanie. Ty czujesz się gwiazdą polskiego kraftu i w ogóle nie? Przyznaj, że łechta cię to w opór. Dzień dobry, czy to jeszcze kanał o piwie? Tomaszu, już dawno nie.
Ale cringe. Kacper to samo powiedział. Mówi cringe 4 na 10. Tomek, daj zmontuję ci to, zmniejszę do 2 na 10. A może nawet 1. No to spróbujemy. Niestety, ale od jakiegoś czasu pierdolisz jak mały Władzio. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale ten komentarz mi chyba sobie wydrukuję <laughs> i powieszę nad lustrem gdzieś tutaj w kiblu, w studiu, bo naprawdę tak mi dobrze robi ten koment. <laughs> Podoba mi się, no podoba mi się, co zrobić. No. Tomek, złoto pomysł. Prosty i genialny. Kontynuowanie tego formatu to oczywista oczywistość. Aż człowieka korci, żeby napisać coś zaczepnego i włożyć w gówno petardę. A może właśnie o to tu chodzi? To jest tak jak w tym dowcipie, nie? Przychodzi facet do dyrektora cyrku, żenujący żart prowadzącego. Przychodzi facet do dyrektora cyrku i mówi tak. Panie, mam kurwa wspaniały numer. Wpuszczamy tutaj dżigitów na koniach. I oni mają worki z gównem. I ci dżigici jeżdżą w kółko po arenie i tymi workami z gównem machają nad głową i rzucają w publiczność. I rzucają, wyciągają następne worki, rzucają i tak wszyscy, cała widownia w gównie, dżigici w gównie, tutaj wszędzie wszystko w gównie i wtedy wchodzę ja cały na biało. <laughs> Wiem, cringe, cringe. Dobrze, Kopyr, jazda z kwami. A, i pozdro dla tych, co nie chodzą na psiarnię się pruć na kolegów. Niezmiennie pozdrawiamy prawilnych chłopaków, którzy nie chodzą się pruć na psiarnię na kolegów. Od początku przyspieszam twoje filmy na 1,5, bo się kurwa nie da oglądać, hehe. Stary, ty spróbuj na 0,5. Zastanawiałeś się kiedyś, ile już forsy przepiłeś?
Odpowiedziałem na ten komentarz na blogu, ale to jednak na kanale, ale to jednak nie to samo.
To musi być w tej formie. Nie liczę godzin i dni, nie liczę wypitych piw. To życie mija, nie ja, jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Jak cię nie stać, to cię nie stać, jak cię nie stać, to jesz gówno. Copyright, kopyr. To jest kopyracja miesiąca według mnie. Cokolwiek kopyracja oznacza, ale bliżej do masakracji niż kooperacji po tym filmie. <laughs> Bardzo dobrze rozkminiasz to. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Jeśli komuś trzeba tłumaczyć tak proste rzeczy, to i tak ich nie zrozumie. Nie podobieły mnie się te wydłużenia i utonąłem przed połową. Zdaje się, że profil kanału zmienia się z warzenia piwa na jakieś lifestyle i ja już przestaję być grupą docelową.
<laughs> No, drogi Karolu, wydaje mi się, że tak podchodząc do sprawy, to możemy zamknąć wszystkie przedszkola, szkoły i uniwersytety, wyjebać w piździec. Bo dlatego, co już wie, to wszystko jest oczywiste, nie? A dlatego, co nie wie, się nigdy nie nauczy, no to po co uczyć? Piotr Wawrzyniak zawsze bardzo długie komentarze pisze na kanale. Naprawdę. To są czasem komentarze na 4 strony A4. Tak sądzę, bo nie wrzucałem nigdy w ten, ale tu na następny print screen to mi się nawet nie zmieścił na jednym ekranie. A tym razem mnie zaskoczył, bo napisał: Kopyr, porada dnia. Żeby być pewnym siebie, trzeba wykazać się pewnością siebie i zadziałać, będąc pewnym siebie. Głębokie. Napisałem: przesłuchaj jeszcze raz, bo nie zrozumiałeś. Na co Piotr upiera się, że jednak zrozumiał. Twoja porada dla chłopaka? Idź, zagadaj do dziewczyny i weź ją na randkę. Jak się zgodzi, to będziesz wiedział, że potrafisz wyrwać taką dziewczynę i od teraz możesz szaleć. Bardzo sensowna rada. Szkoda, że z dupy. Brak pewności objawia się tym, że ten nasz chłopak nie zagada, bo się boi. I tysiąc powodów, które sobie na poczekaniu wymyśli. A jakiś pewny siebie gnojek, który często jest ludzkim zerem, takim bad boyem, na bezczelnego wręcz zagada do tej dziewczyny na dzień dobry, nie mając nawet sekundy wątpliwości. Teraz już rozumiesz czemu? Żeby być pewnym siebie, trzeba wykazać pewnością siebie i zadziałać, będąc pewnym siebie? Budowanie w ten sposób pewności siebie przez działanie i doświadczenie nie działa. No więc, jeżeli by ten nasz fajny chłopak, porządny, trudno co zrobić, jak mawiał Hofander, jak ten nasz porządny chłopak chce zagadać do superlaski, to ja nie mówię, żeby on podchodził i mówił,
Hello baby, pierdolniemy densa?
tylko żeby przełamywał się po troszeczku, po kawałeczku. Jeżeli to jest dziewczyna z jego klasy, to tam cześć, cześć, a cześć. Jeżeli, no wiecie, jaki jest najlepszy sposób? Najlepszy sposób to jest sprawić, żeby was polubił ktoś. To jest rada Benjamina Franklina. Najlepszy sposób, żeby was ktoś polubił, to jest coś od niego dostać. Znaczy sprawić, zaaranżować taką sytuację, nie w ryj, zaaranżować taką sytuację, żeby ktoś wam sprawił jakąś drobną przysługę. Dajmy na to, jeżeli ona jest dobra z fizy, a nasz porządny chłopak może i też, ale idzie do niej i mówi, że on coś tam z tej fizy nie kuma, czy mu mogła pomóc, nie? I jak ona mu pomoże, to ona mówi, skoro ja mu pomogłam, to on nie może być takim totalnym zerem, bo totalnemu zeru bym nie pomagała, nie? Nie zniżyłabym się nawet do rozmowy z nim. Tak to działa, nie? Jest taki sposób, na przykład pożycz coś od kogo, pożycz książkę, jakaś drobna rzecz. No jak już mu pożyczysz i oddaj, kurwa, no bo jak nie oddasz, no to wszystko zepsujesz, ale jak mu oddasz tą książkę, to on mówi, no, Porządny koleś, nie? Pożyczyłem mu książkę, oddał, nie pogniótł, nie zaplamił. W porzo, nie? Także to jest taka manipulacja mała, żeby zyskać sobie przyjaciela, nie? Oczywiście <laughs> nie zawsze to działa tak w 100%, ale generalnie to działa. Natomiast jeszcze wracając do tej laski, no przypomniał mi się taki żart prowadzącego, żenujący, że prawda, podchodzi chłopak do dziewczyny na dyskotece gdzieś pod Rawiczem i mówi: zatańczymy? A laska mówi:
Czekaj, ino spolę.
<laughs> Gratulowanie komuś za to, że stworzył nudne piwo, to jak gratulowanie reżyserowi za to, że nakręcił nudny film. Jak dla mnie, to za dużo się doszukujemy w kraftowych piwach pozytywów przez sam fakt, że to krafty. Jeśli piwo jest nudne i wodniste, to dla mnie jest najzwyczajniej w świecie kiepskie. Czym tu się jarać? To jest mniej więcej tak, jak już powiedział, kurwa, ja nie wiem, co się ludzie tym kurwa Kieślowskim zachwycają. Kurwa, nawet ani razu nie śmiechłem i w ogóle nie było żadnych kurwa pościgów samochodowych. Ani strzelaniny. To ma być kurwa jakiś dobry film. Kopyracje. Opinie są podzielone. To było słabe. Cały film uważam, że jest o niczym. Powiedzmy sobie szczerze, Kopyr zrobi to tylko dla wyświetleń i hajsu, bo czuje, że źródełko powoli wysycha. Ja suba usunąłem już jakiś rok temu. Dno i metr mułu. A filmik? Taki niezaśmieszny, nie za mądry. Kopyracje. XD. Ale oglądasz i komentujesz. Dzięki wielkie. Lepszy jest ten, który unsubował, ale ogląda i komentuje, a może nawet da łapkę w dół, niż ten, co subuje, a nie ogląda. Nie no, w co drugim zdaniu używaj smooth, big thing, pull hard, ale przypiernicz się do tostowane. Po pierwsze nie pull hard, tylko pour hard, czyli nalewaj agresywnie, nalewaj mocno, ostro, twardo. Po drugie, czy ty, gościu, kumasz bazę, kumasz różnicę między językiem potocznym a językiem oficjalnym? Jeżeli ktoś na stronie robi opis piwa, używa języka oficjalnego. Oczywiście on może być mniej lub bardziej formalny, ale jednak język pisany różni się od języka mówionego. Więc jeżeli robię wywiad z piwowarem i on powie, a wiesz, tutaj se te szczapy tego Palo Santo żeśmy se tostowali, to to jest spoko. Ale jeżeli on napisze, że tostowaliśmy se szczapy, nie, szczepki Palo Santo, no to nie, no to nie. Poza tym mówię, tostowanie w polskim języku jest jednak bardzo mocno połączone z tostem. A tost jest od toast, czyli opiekać, więc Moim zdaniem to jest jednak błąd, jakby nie patrzył. Recytacja Kazika była wspaniała. W sensie, no tak chujowa, drętwa, sztuczna i beznadziejna, że aż wspaniała dla mnie, lubiącego smakować czasem troszkę irytacji. Była jak super tanie piwo wysokoalkoholowe z butelki dla żuli. Cudowna. To jest właśnie dyplomacja. Jak powiedzieć komuś spierdalaj w taki sposób, żeby poczuł radość na myśl o nadciągającej podróży. Paweł Babulewicz. Kopyr, błagam cię, nie śpiewaj więcej. Jak widzicie, już po tym filmie nie zastosowałem się do tej rady, natomiast muszę wam powiedzieć, że nie pierwszy raz to słyszę. Pierwszy raz usłyszałem to w szkole, gdzie zostałem wybrany przez mojego wychowawcę, przy okazji organistę parafialnego, który uczył muzyki w naszej szkole podstawowej. Zostałem wybrany do klasy muzycznej. Co prawda, pan Janusz przeprowadzał testy i on kazał nam śpiewać. Ale niczym dobry menedżer chciał mieć w swojej klasie the best from the best. Wszystkich najlepszych. Więc brał też także do tej klasy muzycznej tych, którzy nie potrafili śpiewać, ale mieli dobre oceny. Chciał po prostu, żeby oni mu podciągali średnią i żeby jego klasa była najlepsza ze wszystkich klas w danej podstawówce. Więc byłem niczym ten, prawda, tępy, acz uzdolniony sportowo chłopak na koledżu, któremu pan Janusz powiedział: otwieraj usta. Słowa się naucz na pamięć, otwieraj usta, ale nie śpiewaj. Nie śpiewaj. Natomiast ja od zawsze hołduję maksymie, czy zasadzie, czy myśli Jerzego Stuhra: śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. Więc ja niestety talentem wielu gaszę i nie zamierzam świata pozbawiać tego talentu. Więc rozumiem, wiem, ale ja to widzę inaczej. I to by było wszystko w tym odcinku, montowanym, przypominam, przez Kacpra, więc poziom cringe'u to jest jego zasługa. Mam nadzieję, niski poziom. To by było wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!